Cześć, z tej strony Łukasz. Witajcie w kolejnym odcinku poświęconym nowościom w QNAP. W ostatnim czasie mamy tych nowości naprawdę bardzo dużo, już kilka odcinków za nami, a mogę Wam powiedzieć, że to wciąż nie wszystko, bo kolejne nowości jeszcze mamy w planach i w kolejnych tygodniach na pewno będziemy Was o nich informować. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o dosyć ciekawych, ciekawym rozwiązaniu, ciekawej serii, a mianowicie mo- modelach T S X osiemdziesiąt sześć, czyli odpowiednio sześć osiem sześć i osiem osiem sześć, które kierowane są dla, do wymagających, zaawansowanych użytkowników. Modele T S sześć osiem sześć i osiem osiem sześć to modele, które wyposażone są w procesory Intel Xeon D, a więc mamy bardzo wydajne urządzenia w obudowie typu Tower, dzięki czemu możecie je zastosować nawet nie posiadając serwerowni. No i właśnie, pytanie, czy Xeon czy Xeon w desktopie ma sens? Generalnie przyjęło się, że zazwyczaj modele z procesorami Xeon to, urząd-, to były urządzenia w formie obudowy rakowej, które montowaliśmy w szafie serwerowej. Natomiast nowe modele sześć osiem sześć, osiem osiem sześć są kierowane do tych użytkowników, którzy przede wszystkim nie mają serwerowni w firmie, a więc nie mają gdzie zamontować takiego dużego rakowego modelu. Mają małą grupę użytkowników, która ma korzystać z danego urządzenia, a więc to urządzenie może być właśnie w poko-, w pomieszczeniu czy biurze danej grupy, jak również do wszystkich firm, które po prostu mają duże wymagania, a same nie są dużymi firmami. Tutaj idealnie takie rozwiązania na przykład będą się nadawały do wszystkich osób, które zajmują się obróbką wideo, które potrzebują dużej wy-, dużej, mm, wydajności, dużej mocy obliczeniowej do na przykład transkodowania materiałów wideo i to wszystko będziemy mogli uzyskać w tych dwóch urządzeniach. Obydwa modele to bardzo wydajny sprzęt, który będzie służył przez długie lata. Mamy tutaj rozsądną inwestycję, ponieważ już bazowo mamy mocny procesor i ciekawą konfigurację, ale dodatkowo urządzenie pozwoli na późniejsze rozbudowy zarówno przestrzeni, sieci, jak i samej wydajności. Budową tych urządzeń obydwa wyposażone są w procesor Intel Xeon D, przy czym model sześciozatokowy, czyli T S sześć osiem sześć, ma procesor Intel Xeon D szesnaście, D szesnaście zero dwa, dwurdzeniowy czterowątkowy, natomiast model osiem osiem sześć ma procesor Intel Xeon D szesnaście dwadzieścia dwa. Jest to czterordzeniowy, ośmiowątkowy procesor, a więc mamy urządzenie mocniejsze, ale jednocześnie jest to większy model. E, wersja sześciozatokowa bazowo dostarczana jest w wersji z czterema, e, gigabajtami pamięci E C C RAM. Wersja ośmiozatokowa ma osiem giga, e, RAMu E C C. Dodatkowo obydwa urządzenia mają po dwa porty N V M E M dwa S S D, e, dzięki czemu możemy zamontować szybkie dyski, e, S S D w środku obudowy. E, mają po dwa porty, e, S S D z przodu obudowy. E, no i teraz jeśli chodzi o sieć, obydwa mają cztery porty sieci dwa i pół gigabit Ethernet oraz możliwość dalszej rozbudowy, ponieważ w obu urządzeniach znajdziecie też porty P C I Express generacji trzeciej, e, razy osiem. W podstawowej wersji, czyli modelu sześć osiem sześć, mamy procesor, e, dwurdzeniowy o podstawowej częstotliwości dwa i pół gigaherca z trybem boost do trzy przecinek dwa gigaherca. Natomiast, e, model czterordzeniowy podstawową częstotliwość, e, oferuje dwa przecinek sześć gigaherca, również z trybem boost do trzy przecinek dwa giga. No i tutaj bardzo, e, ciekawą opcją jest zastosowanie pamięci E C C RAM. E, jest to pamięć, która, e, oferuje mechanizm korekcji błędów, czyli Error Correction Code, który chroni nas przed uszkodzeniem danych przechowywanych w pamięci operacyjnej, a to przekłada się na, e, wyższe bezpieczeństwo przechowywanych danych. I tutaj nie chodzi o kwestię samego, e, samego długotra-, długoterminowego składowania tych danych, ale nawet zapisywania ich na urządzeniu, ponieważ mamy pewność, że te dane będą zapisane spójnie, ponieważ już na etapie, e, przesyłania ich przez pamięć, e, będzie ona ewentualne błędy wychwytywała i korygowała. No i urządzenia obsługują do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów, a więc mamy tutaj, e, modele towerowe, e, które spośród całej naszej oferty obsługują najwięcej ramu, e, w tego typu urządzeniu. Inne urządzenia w naszej ofercie obsługiwały też sto dwadzieścia osiem giga ramu, ale to już były modele rakowe. A tutaj w modelu towerowym i co ważne niewielkim, tak jak sześć osiem sześć, sto dwadzieścia osiem ra-, giga ramu możemy zainstalować. Jeśli chodzi o budowę urządzenia, ona jest bardzo podobna do urządzeń z serii, e, X osiemdziesiąt dwa, X siedemdziesiąt siedem, e, a więc mamy odpowiednio cztery albo sześć zatok trzy i pół calowych, w które możemy zamontować dyski dwa i pół cala albo trzy i pół cala. E, dwa, dwie zatoki na dyski dwa i pół cala z przodu urządzenia.
E, z przodu znajdziemy również przycisk zasilania, przycisk szybkiego kopiowania oraz port U S B trzy dwa generacji pierwszej oraz diody sygnalizacyjne, a także w przypadku modelu ośmiozatokowego, czyli osiem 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 sześć, znajdziemy również wyświetlacz L C D informujący o statusie naszego urządzenia. Dodatkowo wszystkie zatoki na dyski twarde są blokowane kluczykiem. Dwa takie kluczyki znajdziemy w zestawie. Z tyłu urządzenia mamy dwa wentylatory systemowe w modelu większym, jeden wentylator systemowy w modelu mniejszym, zasilacz wbudowany, w przypadku modelu wyższego jest to dwieście pięćdziesiąt watów, cztery porty dwa i pół gigabit Ethernet, dwa porty U S B trzy dwa generacji pierwszej oraz dwa porty P C I Express. Są to porty generacji trzeciej razy osiem i co ważne, one, mamy tutaj dwa rodzaje portów, port wysoki i port low profile, a więc odpowiednio będziemy mogli różne karty do nich zamontować. No i tutaj od strony e, pamięci RAM, czyli od strony procesora, e, mamy port e, low profile, natomiast od strony dysków twardych, czyli tam gdzie jest więcej miejsca, mamy e, pełnoprofilowy port, gdzie możemy zamontować na przykład jakąś kartę graficzną. E, Cztery porty pamięci RAM, a więc do stu dwudziestu ośmiu giga w czterech kościach po trzydzieści dwa gigabajty. Procesor jest tutaj oraz porty na dyski M dwa. No i tutaj też jest zamontowane chłodzenie procesora. Jest to jeden wentylator sześciocentymetrowy. Sama konstrukcja pozwala na swobodny przepływ powietrza, co, w co razem z zastosowaniem inteligentnych wentylatorów pozwala nam kontrolować to, jak szybko te wentylatory działają, a tym samym jak wysoki hałas generują. Ponieważ powietrze swobodnie przepływa, to jeśli nie postawimy tego urządzenia w jakiejś zamkniętej przestrzeni, w zamkniętej szafce, wentylatory nie będą musiały działać w stu procentach swoich możliwości, co przełoży się na niski, niski generowany hałas czy niski generowany szum. No i tutaj porównując do innych dźwięków, urządzenie generuje w okolicach dwudziestu jeden przecinek osiem decybeli, gdzie na przykład w, na przedmieściach jakieś, jakieś pololasy mamy trzydzieści decybeli, biblioteka to czterdzieści decybeli, w biurze mamy pięćdziesiąt decybeli, więc na dobrą sprawę takie urządzenie powinno być w miarę niezauważalne. Oczywiście dużo jeszcze będzie zależało od zastosowanych dysków twardych. Jeśli te dyski twarde będą szybkie, jeśli będą głośne, to oczywiście wtedy będą słyszalne, ale jeśli zastosujemy na przykład dyski S S D, urządzenie będzie ciche. E, idąc dalej, W urządzeniu mamy zastosowane, e, cztery porty dwa i pół gigabit Ethernet. Możemy oczywiście je łączyć ze sobą, agregować, osiągając dwa i pół, pięć, dziesięć gigabit Ethernet. Natomiast każdy z nich może oczywiście działać niezależnie przy użyciu obecnego okablowania, tylko potrzebujemy, e, przełączników o wyższych przepustowościach dwa i pół gigabit Ethernet, dziesięć gigabit Ethernet. Jeśli takie posiadamy, to na pojedynczym interfejsie jesteśmy w stanie osiągnąć przepustowość na poziomie, e, dwóch i pół gigabi-, gigabita, co przekłada się na dwieście dziewięćdziesiąt jeden megabajtów na sekundę przy odczycie i dwieście sześćdziesiąt pięć megabajtów na sekundę przy zapisie. Jeśli, e, zainstalujemy dodatkowe adaptery dziesięć gigabit Ethernet, e, przy odczycie będziemy mogli liczyć na wartości w okolicach tysiąca stu trzydziestu czterech megabajtów na sekundę i zapis na poziomie osiemset sześćdziesięciu pięciu megabajtów na sekundę. Oczywiście tutaj mówimy o testach wykonanych w naszym laboratorium. E, Na ekranie widzicie teraz, jakie było, jaka była konfiguracja naszych urządzeń testowych, natomiast możecie oczywiście spróbować odtworzyć te testy samodzielnie. Ponieważ, e, mamy porty P C I e, Express generacji trzeciej, możemy zarówno stosować dyski M dwa SATA, jak i M dwa N V M E P C I Express. Mamy odpowiednio karty Q M dwa dla jednych i dla drugich dysków. Jaka jest różnica? Przede wszystkim w wydajności. Mm, Dyski M dwa, e, N V M E pozwalają osiągnąć nawet do sześciuset dwudziestu tysięcy I O P S-ów przy losowym odczycie i pięciuset sześćdziesięciu I O P S-ów przy losowym zapisie. Tutaj tes-, tutaj, e, posiłkujemy się wynikami Samsunga dla, e, modelu dziewięćset siedemdziesiąt Evo Plus. Natomiast, e, dyski M dwa SATA, no to odpowiednio sto I O P S-ów, sto tysięcy I O P S-ów przy, e, odczycie i dziewięćdziesiąt tysięcy I O P S-ów przy zapisie, a więc, e, sześciokrotnie mniej, co bezpośrednio przekłada się na wydajność całego urządzenia. Ponieważ stosujemy, e, porty N V M E w urządzeniu, możecie takie dyski zamontować bez inwestycji w kolejne karty, natomiast gdybyście potrzebowali większej liczby dysków M dwa, dwie karty Q M dwa można zamontować. No i teraz mając dyski S S D, czy to będą dyski dwuipółcalowe, czy to będą dyski, e, M dwa, możemy wykorzystać je na kilka sposobów. Po pierwsze, możemy skorzystać z funkcji S S D Cache, a więc przyspieszyć, e, wydajność w I O P S-ach dla, mm, odczytu i zapisu w czasie rzeczywistym. Ale możemy również skorzystać z dysków, e, S S D w formie storage'owej. Wtedy na takich dyskach tworzymy pulę pamięci, w oparciu o takie dyski tworzymy pulę pamięci, łączymy z dyskami H D D, zyskujemy dużą pojemność oraz dużą wydajność. A dzięki technologii Q T I R system będzie dbał o to, aby dane w sposób automatyczny były migrowane pomiędzy tymi dyskami, w zależności od tego, jak często są one używane. Ale o tym za chwilę. Na razie parę słów o dalszej rozbudowie. Po pierwsze, mamy możliwość rozbudowy przestrzeni. Jeśli wbudowana liczba zatok dyskowych będzie niewystarczająca, będziemy potrzebowali znacznie większej przestrzeni, możemy do, do urządzenia podłączyć jednostki rozszerzające, tak jak do większości naszych urządzeń. I tutaj zarówno mogą to być modele z serii T R, gdzie podłączamy urządzenie dwu-, czterozatokowe przez U S B, jak również mogą to być jednostki serii T L SATA J BOT. T L SATA J BOT to moduły, które pozwalają podłączyć od czterech do szesnastu dysków poprzez obudowę do podstawowego QNAPa, ale w taki sposób, że każdy dysk twardy zachowuje swoją przepustowość, czyli mając na przykład osiem dysków twardych, każdy z nich jest widoczny w QNAPie jako kolejny dysk o przepustowości sześciu gigabitów na sekundę. W ten sposób mamy pewność, że nie będzie tutaj żadnego spadku wydajności przy rozszerzonej pojemności, ponieważ na przykład podłączając cztery takie dyski możemy osiągnąć przepustowość na poziomie dwudziestu czterech gigabitów na sekundę, a przy szesnastodyskowym nawet do sześćdziesięciu czterech gigabitów na sekundę. Jest to możliwe, ponieważ te jednostki rozszerzające są podłączane do QNAPa nie poprzez U S B, ale poprzez specjalne interfejsy. Do samego połączenia korzystamy z przewodów sasowych, dokładnie z kabli S F F osiemdziesiąt osiemdziesiąt osiem albo osiemdziesiąt osiem do osiemdziesiąt sześć czterdzieści cztery. Natomiast do QNAPa musimy zamontować kartę rozszerzającą P C I Express. Są to karty, które znajdziecie w zestawie z jednostką rozszerzającą i one pozwalają podłączyć jednostkę do QNAPa właśnie w taki sposób, aby zachować pełną wydajność, pełną przepustowość. W zależności od obudowy znajdziecie w zestawie kartę z pojedynczym portem, podwójnym portem albo czterema portami służącymi do podłączenia takiej jednostki rozszerzającej i w przypadku podłączenia tego dużego urządzenia, czyli T L D tysiąc sześćset S, będzie on aż czterema przewodami musiał być połączony z QNAPem. No ale tutaj każdy przewód oferuje nam e, obsługę czterech ścieżek e, SATA. Ponieważ mamy szesnaście dysków, musimy mieć szesnaście ścieżek, czyli cztery e, przewody połączeniowe muszą być wykorzystane. Jeśli chodzi o rozbudowę pod kątem sieci, możemy zastosować karty sieciowe pięć gigabit Ethernet, dziesięć gigabit Ethernet zarówno z interfejsami S F P plus, jak i N base T. Możemy zamontować jeszcze szybsze karty sieciowe, pozwalające na przepustowość czterdziestu gigabit oraz dwudziestu pięciu gigabit Ethernet. No i od jakiegoś czasu również możemy zamontować interfejsy Fibre Channel, dzięki czemu możemy liczyć na przepustowość szesnastu albo trzydziestu dwóch gigabitów. Oprócz tego, tak jak wspominałem wcześniej, jeśli potrzebujemy więcej dysków S S D, możemy zamontować karty Q M dwa, pozwalające dodać kolejne dyski twarde. W większości modeli możemy zastosować tylko karty Q M dwa, e, obsługujące dwa dyski S S D. Jednak ponieważ modele sześć osiem sześć, osiem osiem sześć są modelami troszkę większymi, mamy więcej miejsca w środku, możemy również zastosować karty, które mają cztery porty na dyski M dwa, a tym samym zwiększyć w sumie aż o sześć dysków N V M E, co w połączeniu z wbudowanymi dwoma daje nam osiem dysków N V M E M dwa S S D, co z kolei będzie się przekładało dosyć znacząco na dalszą wydajność. Modele sześć osiem sześć, osiem osiem sześć standardowo działają pod kontrolą systemu Q T S cztery cztery dwa, czyli systemu, który znamy od dłuższego czasu, który jest systemem uniwersalnym, zapewniający dużo, e, dużą funkcjonalność i duże bezpieczeństwo danych. Ponieważ konstrukcja urządzenia oferuje nam możliwość montażu różnych dysków twardych, dysków SATA H D D, SATA S S D oraz N V M E S S D, warto skorzystać z mechanizmu Q T I R, czyli mechanizmu inteligentnego pozycjonowania bloków. O co chodzi? Wyobraźmy sobie sytuację, gdzie tworzymy jedną wspólną pulę pamięci, która składa się z grupy dysków H D D, z grupy dysków S S D i z grupy dysków S S D M dwa. Całość widzimy jako jedną wspólną przestrzeń, no ale w tej puli mamy dyski różnej wydajności. Więc łącząc je wszystko w jedną grupę, możemy założyć, że ta wydajność będzie znacząco niska i nie będziemy mieli nad nią jakiejś sensownej kontroli. No i tutaj pojawia się właśnie mechanizm Q T I R. Mechanizm Q T I R na bieżąco monitoruje, które bloki są wykorzystywane częściej, które rzadziej. Gdy spada, e, obciążenie urządzenia, rozpoczyna się migracja tych bloków. Te, które są wykorzystywane najczęściej, trafiają na dyski S S D albo na M dwa, te najszybsze. Z kolei jeśli któreś dane nie są używane, bo na przykład są to backupy albo jakieś kopie, są przenoszone na dyski wolniejsze. W ten sposób te bloki, do których potrzebujemy najszybszego dostępu, z których najczęściej korzystamy, są zawsze na dyskach najszybszych, a te bloki, z których korzystamy najrzadziej, są na dyskach najwolniejszych. Ponieważ cały mechanizm działa na poziomie bloków, to nie będzie dotyczyło przenoszenia całych plików.
Nawet jeśli korzystamy tylko z części pliku, bo jest to dysk maszyny wirtualnej albo plik bazy danych, to tylko ta część pliku, który, z której korzystamy najczęściej, będzie na dyskach najszybszych. Cały mechanizm działa w pełni automatycznie, zarządza nim system, ale dla nas oferuje on najlepszą wykorzystanie naszych, naszej wydajności i naszych dysków, ponieważ mamy zarów-, zachowaną zarówno wydajność, jak i dużą pojemność. Nie musimy się zastanawiać nad tym, gdzie dany plik zapisać. My zapisujemy go po prostu na woluminie QNAPa. A to system dba o to, aby docelowo te dyski, te dane znalazły się na odpowiadających im dyskach, czyli albo tych wolniejszych, albo tych szybszych. W tych urządzeniach również znajdziemy mechanizm migawek. Migawki działają już obecnie na wszystkich QNAPach, jednak zawsze warto podkreślić, że dzięki migawkom wasze dane są bezpieczne. Niezależnie od tego, czy sami zmienimy pliki, czy zostaną one przypadkowo usunięte, czy nadpisane przez jakiś ransomware, zawsze możemy wrócić do wcześniejszej wersji i tę właściwą w dowolnym momencie przywrócić. Ponieważ migawki tworzone są poza woluminem, tworzymy je na poziomie puli pamięci, czyli na poziomie bloków, nawet jeśli wszystkie dane zostaną nadpisane czy zaszyfrowane, zawsze możemy wy-, przywrócić wcześniejszą wersję. No i podobnie jak w większości urządzeń, tutaj mamy od czterech gigabajtów RAMu, czyli w ramach urządzenia możemy wykonać tysiąc dwadzieścia cztery migawki, a dla pojedynczego woluminu bądź lunu dwieście pięćdziesiąt sześć takich migawek. Wspomniałem na jednym z poprzednich slajdów, że urządzenie możemy rozbudować o karty rozszerzeń Fibre Channel. Dzięki obsłudze F C SAN system może zaoferować dosyć ciekawe narzędzie, które pozwoli nie tylko przechowywać dane na QNAPie, ale w taki sposób, jakbyśmy je przechowywali na dysku lokalnym, ale również zapewnia ciekawą redundancję i zabezpieczenie. Jeśli na QNAPie stworzymy L U N blokowy i przez Fibre Channel podłączymy go do naszego środowiska, na przykład wirtualizacji do VMware'a, i tam będą tworzone maszyny wirtualne, to one fizycznie będą przechowywane na QNAPie. No ale przepustowość będziemy mieli albo szesnastu, albo trzydziestu dwóch gigabitów, em, w zależności od zastosowanej karty. No i, e, po stronie QNAPa, bo na tej części się skupmy, możemy wykonywać migawki naszego L U N-u. Co z takimi migawkami możemy zrobić? Po pierwsze, możemy je zawsze sklonować i na przykład podłączyć przez iSCSI do urządzenia, które, e, Fibre Channel nie obsługuje. Możemy również te migawki replikować na innego QNAPa. I nawet jeśli ten inny QNAP nie będzie wyposażony w adaptery Fibre Channel, to wciąż te, ta przestrzeń blokowa będzie mogła być dostępna.
Jeśli ten nasz na przykład osiem osiem sześć przestanie działać, a mamy snapshot naszego LUN-u na innym QNAPie, to na tym innym QNAPie tę replikę możemy zamontować i udostępnić przez iSCSI, podłączyć z powrotem do naszego VMware'a i maszyny wirtualne będą mogły działać, będą mogły być uruchomione. Nawet sama kwestia przełączenia się pomiędzy udostępnianiem przez Fibre Channel a iSCSI na QNAPie jest bardzo prosta. Jest to kwestia tylko zmiany mapowania przestrzeni dyskowej do portów Fibre Channel albo do targetu iSCSI. Jak to zrobić? Możecie zobaczyć na filmikach dostępnych na naszym kanale. Jest to bardzo proste, natomiast oferuje ciekawe możliwości, ciekawe zabezpieczenie, bo nawet gdyby zdarzyło się tak, że adapter Fibre Channel został uszkodzony, to nie będzie to oznaczało zupełnego, zupełnej utraty dostępu do danych. Wystarczy szybko go przemapować na iSCSI, to iSCSI podłączyć i dalej możemy korzystać z udostępnionej przestrzeni tak samo jak wcześniej, zapewniając ciągłość działania naszej firmie. Jeśli chodzi o adaptery Fibre Channel, e, mamy dostępne dwa adaptery QNAPowe. To jest trzydziestodwugigabitowy i szesnastogigabitowy. E, obydwa adaptery w zestawie mają transceivery, po dwa, ponieważ, ponieważ te adaptery są dwuportowe, dzięki czemu nie, nie trzeba tutaj takich wkładek dokupić. Oczywiście, gdyby w przyszłości zaszła taka potrzeba, to również taką zapasową wkładkę możemy sobie dokupić. Natomiast od strony zakupu karty mamy zestaw, kartę z wkładkami. Przy czym pamiętajcie, że adaptery Fibre Channel są, te QNAPowe, są przeznaczone tylko do działania z NASami QNAP. Nie możemy ich podłączyć do serwera z Windowsem czy Linuxem, po prostu nie ma sterowników do tych kart dla tych systemów. One są dedykowane dla QNAPa, a więc po drugiej stronie musimy mieć jakąś dedykowaną kartę Fibre Channelową dla danego serwera. Jak widzieliście, model T S sześć osiem sześć i T S osiem osiem sześć to bardzo ciekawe modele, które mimo desktopowej, a więc kompaktowej konstrukcji oferują wiele możliwości zarówno pod kątem podstawowej konfiguracji, jak i możliwości dalszej obudowy, a wszystko przy e, bardzo wysokiej wydajności dzięki zastosowanemu procesorowi Intel Xeon D, obsłudze dysków N V M E M dwa, portom dwa i pół gigabit Ethernet oraz wielu możliwościom rozbudowy o dalsze karty, adaptery i dyski twarde. To wszystko na dzisiaj. Dzięki i do zobaczenia.